Hejka, witam się z Wami na moim pierwszym filmiku na tym kanale. Jezus, jestem tak podekscytowana, bo ja już do tego YouTube'a się tak naprawdę pięć czy sześć razy próbowałam przekonać i jakoś wziąć się w garść, żeby zacząć nagrywać filmiki, więc dzisiaj jest ten dzień. Dzisiaj, moje drogie, będziemy sobie robiły karmelowy make-up. Tak naprawdę na co dzień, na każdą okazję, gdzie Wam się zamarzy pójść. Jest bardzo delikatny. Wszystkie produkty, które użyłam, są pokazane w filmiku. Na początku zaraz Wam powiem, co będzie Wam dokładnie potrzebne, więc możemy się po prostu razem pomalować. Oczywiście ostatnia sprawa, zapraszam na mojego Instagrama, tam na pewno znajdziecie więcej treści, jeśli chodzi o makijaż, o testowanie kosmetyków i o inne pierdoły, o których tam gadam. Także ja nie przedłużam i zapraszam po prostu do malowania. Do tego make-upu tak naprawdę nie będzie Wam potrzebne za dużo rzeczy. E, przede wszystkim paletka, która będzie miała w sobie brązowe odcienie, najlepiej jeden taki karmelowy właśnie, drugi troszeczkę ciemniejszy. Będę używała tej paletki z Kobo. Ona tak naprawdę jest sama nudziakowa, dodatkowo ma foliowe cienie, ale dzisiaj ich nie będę używała. Zrobimy sobie taki matowy, karmelowy make-up. Dobrze by było, żeby ta paletka miała jeszcze w sobie taki śmietankowy, bardzo jasny kolor, dlatego z tego względu, że tutaj tego nie mam, będę używała Into the Wild od Wibo. I ona ma akurat taki jeden jaśniutki cień, więc myślę, że to będzie grało, ale tak naprawdę możecie użyć jakiejkolwiek innej paletki, która zawiera w sobie takie kolory, bo nudziakowe paletki z reguły są takie właśnie, że zawierają od najjaśniejszego brązowego po czarny i jakieś jasne. Jeśli chodzi o pędzelki, tylko i wyłącznie dwa. Jeden trochę taki rozłożysty, żeby ładnie to wszystko wyblendować, i jeden ścięty do robienia kreski. I to będzie tylko i wyłącznie to. Pierwsze, co będę robiła, to nałożę sobie na całą powiekę ten najjaśniejszy cień, z tego względu, żeby mi się po prostu ten korektor nie rolował, tak jak tutaj widzicie. I też wszystkie inne cienie, które później nałożymy, nie będą nam się rolowały. Najlepiej nałożyć go już sobie tak blisko brwi, bo jak będziemy blendować, to to też będzie miało taki bardzo fajny efekt. I tak samo jeśli roluje Wam się korektor pod oczami, najpierw przyklepujemy gąbeczką albo palcem i to samo, albo pudrem możecie też to zrobić. To już zależy tak naprawdę od Was. Ja użyłam tego cienia po prostu już. I tak jak mówiłam wcześniej, jeśli chodzi o te brązowe cienie, będę używała tutaj tylko i wyłącznie dwóch. Jeszcze Wam pokażę, bo mm, mówiłam, że to jest paletka z Kobo i tutaj macie, jaka to jest dokładnie ta paleta. To jest True Nude. Spoczko naprawdę i jeśli chodzi o tą markę, ja jestem w szoku, bo pigmentacja jest naprawdę bardzo dobra.
Powiem szczerze, że porównywalna jest nawet do Anastazji Beverly Hills. Te czarne cienie, które z reguły są takie, że się bardzo ciężko blendują. Tutaj naprawdę świetnie to pracuje. I Kobo też ma te kosmetyki w takiej dość przystępnych cenach, więc wydaje mi się, że to jest spoko opcja. Ja akurat tą paletkę kupiłam na promocji za chyba piętnaście <laughs> złotych, coś takiego. Także naprawdę warto. I Kobo jest chyba w naturze. Ogólnie to nie jest y, nic sponsorowane, wszystko jest kupione za swoje. Będę używała takiego najjaśniejszego karmelowego cienia z tej paletki. Najlepiej nałożyć sobie na pędzel takim stempelkowatym ruchem i resztę wszystko strzepujemy, żeby później nam się nie osypało na oko. Celujemy w załamanie oka. Najlepiej e, zrobić tak, że po prostu wziąć sobie lusterko, patrzeć się prosto, wbić sobie pędzel w załamanie oka i delikatnie takim posuwistym ruchem to wszystko rozblendować. Jeśli macie taką ochotę, możecie sobie troszeczkę bardziej wyciągnąć, żeby to oko było takie bardziej kocie. Na drugim oku robię to samo dokładnie. I powiem Wam szczerze, że przy tym makijażu nawet nie trzeba się specjalnie jakoś starać. Ja wezmę sobie jeszcze jeden pędzelek, żeby to wszystko ładnie u góry wyblendować. Bardzo podobny do poprzedniego. I tym razem będę się skupiała na tej górnej części, żeby nie było takiej ostrej kreski widocznej, tylko żeby wszystko było ładnie rozblendowane. Jeśli widzicie, że macie gdzieś takie dziury porobione jak ja tutaj w tym miejscu, to dosłownie delikatnie zamoczyć pędzelek w paletce, w cieniu i przyklepać i już tym innym pędzelkiem delikatnie rozblendować. Teraz tym poprzednim pędzelkiem wybieramy sobie drugi, ciemniejszy troszeczkę kolor z paletki i myślę, że spoko będzie ten i będę go nakładać od kącika zewnętrznego oka do, no powiedzmy, środka. Dobrze jest tak zacząć na razie delikatnie budować sobie ten kolor, żeby nam od razu taka plama nie wyszła. Sobie to zostawię, robię drugie oko, a następnie będę też to wszystko blendować, żeby te dwa kolory się ładnie połączyły. I teraz tym samym pędzelkiem od blendowania, z tego względu, że on się za bardzo nie pobrudził, nakładam sobie ten najjaśniejszy cień już tak dość mocno i będę nakładała od środka powieki Do, do wewnętrznego kącika. I tak naprawdę ten make-up już jest skończony, można pomalować rzęsy i to może być tyle, ale ja sobie dodam jeszcze na dolną powiekę tego pierwszego cienia, który nakładałam, żeby miało to efekt takiego delikatnego przydymienia, ale żeby zarazem ten makijaż też nie wyglądał ciężko, dlatego ten najjaśniejszy brązowy cień będzie tutaj super grał. I ten makijaż w tym momencie również może być skończony, w zależności od tego, jak Wam się po prostu podoba. E, ja przewidziałam, żeby zrobić jeszcze kreskę sobie tym pędzelkiem ściętym e, i będę używała tego drugiego, ciemniejszego cienia, który tutaj nakładałyśmy. Ogólnie ja jestem bardzo wielką fanką robienia kresek cieniami, bo po pierwsze wydaje mi się, że jest o wiele łatwiej. Jadę sobie tym pędzelkiem bliżej linii rzęs i robię taką naprawdę delikatną kreskę. Jak widzicie, że w niektórych miejscach ona się po prostu wtapia w ten cień, który wcześniej nałożyłyśmy, ale jednak gdzieś tam przenika. Kreski są zrobione, jak możecie zobaczyć, troszkę inaczej to wygląda, trochę więcej się dzieje na tym oku, ale z drugiej strony nie jest to bardzo takie mocne, wszystko jest stonowane, więc mi się bardzo ten efekt podoba. Możecie dać znać w komentarzach, czy Wam też, czy wolicie takie mocniejsze make-upy, czy w ogóle na co dzień to tak. Bo ja to, prawdę mówiąc, na co dzień to praktycznie tylko tusz do rzęs i nie chce mi się po prostu. I słuchajcie, teraz idealnym dopełnieniem tego make-upu będzie brązowa maskara. Ja akurat będę używała Sky High od Maybelline. Yy, oczywiście, jeśli nie czujecie takiej potrzeby, nie, sie-, nie siedzą Wam takie kolorowe maskary, yy, to można użyć czarnej, ten efekt będzie po prostu delikatniej mocniejszy. Ja akurat zakochałam się w tym i tak naprawdę już mam końcówkę z tej maskary, ale ona robi taki widoczny, ale też nie tak mocny efekt jak ta czarna maskara. To akurat jest prezent od marki, ale mogę się podpisać naprawdę pod tym, bo uwielbiam. I właśnie przez to, że ta maskara jest brązowa, to ten efekt jest o wiele delikatniejszy niż jakbyśmy zrobiły sobie czarną maskarą. Nie wiem, czy to będzie tak dobrze widać w kamerze. Oczy są skończone. Żeby jeszcze dopełnić ten makijaż, na pewno będzie mi potrzebny jakiś puder. Ja akurat będę używała tego z Wibo Transparent Baking Powder. Ten, wiecie, ten różowy. Bardzo dobrze znany i popularny. Będę go nakładać pod oczy, żeby tutaj mi się wszystko ładnie wygładziło. Najlepszy puder, jaki mogę Wam polecić, to jest y, od Paese, czy jakkolwiek tą markę się czyta. Y, to jest Cloud Puff, o ile się nie mylę. Kurczę, bo już mi się skończył, więc nie pokażę Wam go, bo wyrzuciłam opakowanie, ale gdzieś tutaj Wam pokażę po prostu, albo podlinkuję. Naprawdę to jest puder, który robi Wam taki blur na twarzy.
O Jezus. I też nie jest taki super drogi. E, jeszcze sobie wykonturuję trochę mm, twarz na mokro i e, dodam mokrego różu na to wszystko. Z tego względu, że sobie nie pudrowałam tutaj nic, więc tutaj mi się nic nie popsuje, ale na przyszłość, gdybyście robiły sobie make-up i już byście się przypudrowały wszystkim i przypomniałoby Wam się, że hmm, może bronzer i róż to by była spoko opcja do tego, to jeśli już się przypudrowałyście, radziłabym, żeby zrobić to produktami, które są e, suche, pędzlem. Już nie nakładajcie takich mokrych, bo to bardzo prawdopodobne, że Wam to się wszystko zważy i będą się robiły dziury i będziecie <laughs> musiały wszystko robić od nowa. Ja te produkty mam od Lamel. E, to jest marka, którą odkryłam dość niedawno, bo pojawiła się w Rossmannie, jakoś wcześniej jej nie widziałam. E, pigmentacja jest na takim poziomie, że po prostu z bronzerem to trzeba tak uważać, ja Wam zaraz to pokażę. Wystarczy jedna kropeczka i to już ma taką moc. Możecie sobie zobaczyć, to jest B B Contour i tak naprawdę do tego miejsca, bo jak przeciągniecie tutaj, to to będzie wyglądało trochę śmiesznie. Więc zobaczcie, tutaj on daje, przy tak małej ilości, on daje bardzo delikatny efekt, ale bardzo widoczny. Nie wiem, jak to będzie w kamerze. Ten róż, o którym mówiłam, róż nakładamy nad bronzer. I ja go sobie na początku lubię wklepać trochę palcami, bo on akurat trochę znika. A pamiętajcie, że różu nigdy za wiele. Chociaż nie no, może czasem jest za wiele. Nie przesadzajcie, żeby nie wyglądać jak clown, ale z drugiej strony w ciągu dnia, przynajmniej ja mam takie wrażenie, że te róże znikają. Także rano możecie wyglądać jak clown, do południa będzie ok. <laughs> Żeby było tak troszeczkę delikatniej, ja będę używała tego um, błyszczyku z Maybelline Lifter Gloss. On jest w odcieniu siedemnaście Cooper. Może się wydawać, że on jest taki bardzo metaliczny i wręcz wpadający w rudy. Czy to widać? Po nałożeniu on się dopasowuje troszeczkę. O, widzicie? Tutaj normalnie metal. Ale tak po przesmarowaniu wygląda naprawdę bardzo spoko. Jak robię sobie matowy makijaż oczu, to bardzo lubię, żeby dać trochę blasku ustom. I, i odwrotnie, jak sobie robię na przykład jakiś taki e, makijaż oka, który jest bardzo błyszczący, z foliowymi cieniami, e, z brokatem, z czymkolwiek, tak, co się bardzo rzuca w oczy, usta zawsze robię matowe. Więc tak, makijaż mamy skończony, mam nadzieję, że było szybko, zwięźle i na temat. E, dajcie znać, co sądzicie.
Czy Wam się podobają w ogóle takie makijaże? A jeśli chcecie więcej takich treści, to zapraszam do subskrybowania, komentowania, do lajkowania. Nie wiem, co tam jeszcze się robi. Będzie tego o dużo, dużo więcej i nie tylko make-upy. Także trzymajcie się, buziaczki, pa!